I to był trudny rok. Trudny rok przede wszystkim ze względu na pandemię i czwartą falę, która dotknęła nas bardziej niż przypuszczaliśmy. Musieliśmy kontynuować nauczanie zdalne w pewnych zakresach, ale dokładaliśmy wszelkich starań, żeby wrócić jak najszybciej do nauczania stacjonarnego, bo zależy na tym i nam, i przede wszystkim studentom. A chorym nieść pomoc bez żadnych różnic, takich jak rasa, religia, narodowość, poglądy polityczne, stan majątkowy i inne, mając na celu wyłącznie ich dobro i okazując należny im szacunek. Przyrzekam to uroczyście. Naszym zadaniem jest przekazywanie tego, czego sami nauczyliśmy się kiedyś i czego cały czas się uczymy w dwóch strumieniach. Strumieniu wiedzy i strumieniu podejścia do pacjenta, do człowieka. To pierwsze staram się robić w formach stacjonarnych i w formie zdalnej, jeżeli to jest niezbędne, aczkolwiek medycyny na dłuższą metę nie da się nauczać zdalnie. A to drugie zależy od indywidualnej wrażliwości każdego z nas, ale to jest ten zakres kompetencji, nazywanych teraz tak mądrze kompetencjami miękkimi, które dla lekarza, dla przyszłego lekarza, dla przyszłego medyka są niezwykle ważne.
Początki były trudne, myślę, że pierwszy rok był najgorszy z tych wszystkich sześciu. Później kolejne, no były różne, były wzloty, były upadki, ale jakoś do tego czasu to dotrwaliśmy. Dużo mi dali studenci, koleżanki, koledzy z roku. Też dołączyłam do takiego stowarzyszenia studentów medycyny i dzięki temu poznałam i absolwentów, i obecnych studentów, i z całej Polski studentów i to mi dało taką dużą możliwość rozwoju i poznania wszystkich na uczelni. Myślę, że ostatnie lata, nasz piąty i szósty, były ciężkie i dla nas jako studentów, i dla naszych dydaktyków, żeby jakoś spiąć tę edukację nas, która kładzie nacisk na nauczanie praktyczne, z realiami obecnymi. Myślę, że najważniejsze to jest to, że nie jesteśmy jako jednostki silni, tylko musimy działać wszyscy razem i to nie tylko jako lekarze, ale jako wszystkie zawody medyczne. A od nas jako lekarzy wymaga się jednak tego, by te wszystkie zawody razem spinać i być takim wzorem do naśladowania. I uważam, że niezależnie od naszej funkcji, naszego stanowiska czy naukowego stopnia, musimy się wzajemnie wspierać i szanować, bo tylko wtedy jesteśmy w stanie chronić to ludzkie zdrowie, a o to nam chodzi.
Kategoria Najlepszy nauczyciel akademicki roku akademickiego 2020-2021. Wyróżnienia otrzymali: dla kierunku biotechnologia pierwszego stopnia oraz biotechnologia drugiego stopnia adiunkt na katedrze farmakologii i terapii pan dr Bartosz Malinowski. Dla kierunku optyka okularowa z elementami optometrii studia pierwszego stopnia oraz optometria studia drugiego stopnia asystent na katedrze chorób oczu pani dr Ilona Piotrowiak-Słupska. Dla kierunku lekarskiego kierownik katedry pediatrii, hematologii i onkologii profesor doktor habilitowany Mariusz Wysocki.
Jest to zawód zaufania publicznego, zawód lekarza, ale nie tylko zawód lekarza. Właściwie wszystkie te zawody, które są związane z samorządem zawodowym, to są właśnie zawody zaufania publicznego. Jest to uregulowane przez konstytucję. Jest to bardzo szczególna profesja, profesja właśnie lekarza, dlatego że po prostu jest to profesja, która związana jest z ratowaniem zdrowia i życia ludzkiego. Dlatego pacjent potencjalny musi mieć pełne zaufanie do osoby, która po prostu udziela mu świadczeń zdrowotnych. I tego też uczymy właściwie przez całe studia, przemycamy tą wiedzę właściwie na każdych zajęciach, dlatego że po prostu uczymy szacunku dla pacjenta, uczymy przestrzegania tajemnicy zawodowej. To są bardzo ważne, ważne momenty, kiedy po prostu studenci w sposób taki właściwie chyba nawet nieuświadomiony przyswajają sobie swoją przyszłą misję i rolę w życiu zawodowym.
Kategoria Najlepszy absolwent Wydziału Lekarskiego. Zwycięzca ukończył studia ze średnią ocen 4,62. Pięciokrotnie otrzymał stypendium Jego Magnificencji Rektora UMK dla najlepszych studentów. Był laureatem stypendium Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego w roku akademickim 2019-2020. Jest współautorem publikacji naukowych, których łączny impact factor wynosi 24 i 893 tysiączne punktu. Lekarz Karol Górski.
Kategoria Najlepszy sportowiec. Zwycięża lekarz Agata Fiedurek. Zdobyła drużynowe akademickie wicemistrzostwo Polski w tenisie stołowym uczelni medycznych w 2017 roku oraz drużynowe akademickie Mistrzostwo Polski Uczelni Medycznych w tenisie stołowym w 2019 roku. Kategoria Najlepszy naukowiec. Zwycięża lekarz Paulina Adamska. Działalność naukową prowadziła w Studenckim Kole Naukowym przy Katedrze Endokrynologii i Diabetologii. Była członkiem zarządu Studenckiego Towarzystwa Naukowego, brała czynny udział w dwóch projektach badawczych oraz prezentowała swoje prace na kilku konferencjach naukowych. W latach 2017-2021 otrzymała stypendium Jego Magnificencji Rektora UMK dla najlepszych studentów. Jej ciężka praca zaowocowała licznymi publikacjami, które zdobyły łącznie 13,886 punktu Impact Factor, a punktacja MEN wynosi 450 punktów.
Osobami, które mnie inspirowały podczas studiów, byli profesorowie z ogromnym dorobkiem naukowym, tak jak moja pani promotor, profesor Alicja Grzegorzewska, wybitny naukowiec z ogromnym dorobkiem, ale też wspaniały człowiek. Jestem bardzo wdzięczna, że mogłam się rozwijać pod opieką pani profesor. I zobaczyłam, że lekarz naukowiec ma taką pasję odkrywania nowych terapii diagnostycznych, sposobów leczenia i że lekarz naukowiec ma to szczęście, że może obserwować, w jaki sposób nauka wchodzi w życie, czyli jak nowe odkrycia naukowe są wykorzystywane w praktyce klinicznej. Czyli nauka w zasadzie cały czas nas motywuje do rozwoju, żeby być lepszym w zasadzie dla pacjentów.
Kategoria Najlepszy społecznik. Zwycięża lekarz Agnieszka Dylik. Pełniła funkcję starościny roku, sumiennie wykonując swoje obowiązki. Aktywnie działała w wydarzeniach organizowanych przez samorząd studentów. Była członkiem IFMSA Poland, gdzie pełniła funkcję asystenta LORA oraz działała w zespole marketingowym. Przeprowadziła również wiele akcji promujących zdrowie i reprezentowała uczelnię na arenie ogólnopolskiej.
To nie tylko półtora roku, kiedy my obserwujemy tych naszych studentów, to jest 6 lat tak naprawdę. Są osoby, które są wybitnie zaangażowane w pracę naukową, już są włączani w zespoły badawcze w ramach toku studiów, społecznicy, są wybitni organizatorzy, podejmujący różne wyzwania społeczne, sportowcy. Także te wszystkie osoby zostały dostrzeżone.
Kategoria najlepiej zdający lekarski egzamin końcowy. Nominowani są lekarz Joanna Magdalena Kaczmarek, lekarz Wawrzyniec Skoczylas, lekarz Aleksandra Fortuna. Zwycięża z wynikiem 181 punktów i średnią ze studiów 4,56 lekarz Joanna Magdalena Kaczmarek.
Szanowni Państwo, ale sytuacja jest wyjątkowa. Po pierwsze, w tym roku to Państwa zasługa, absolwenci zdający po raz pierwszy lek, a więc ta najważniejsza kategoria, uzyskała, słuchajcie Państwo, po raz pierwszy od wielu, wielu lat czwarty wynik w kraju. Byliśmy czwartym wydziałem lekarskim pod względem zdanego leku. Medycyna to wspaniała przygoda. Nie bójcie się tej przygody. Będziecie z nią szli przez całe życie i życzę Wam gorąco i wierzę, że tak jak Paweł z Tarsu powiedział, w wyścigu wzięliście udział, bieg ukończyliście i odbierzecie wieniec nagrody. I tym wieńcem będzie poczucie z dobrze spełnionego obowiązku, kiedy będziecie już przechodzić na emeryturę za 40 lat, tak jak ja niedługo.